Eugeniusz Horbaczewski, pseudonim Dziubek. As myśliwski, dowódca, symbol odwagi. Zaczynał od kursu szybowcowego w Brześciu. Uciekł z Polski przez Rumunię, Francję i dotarł do Anglii. Tam wstąpił do legendarnego dywizjonu 303, potem do 302, a następnie do Cyrku Skalskiego. W Afryce zestrzeliwał Messerschmitty. Nad Sycylią prowadził brytyjski 43. Dywizjon RAF, a we Francji dywizjon 315. To on ściągał Niemców z nieba nad Normandią. To on, lecąc z gorączką, poprowadził ostatni bój. 18 sierpnia 1944 roku. 12 Polaków kontra 60 Focke-Wulfów. Dziubek zestrzelił 3, ale nie wrócił. Wrak Mustanga odnaleziono dopiero po wojnie w Valennes. W sumie 16,5 zwycięstwa, jedno prawdopodobne, jedno uszkodzenie. Trzecim w historii Polakiem, który dowodził brytyjskim dywizjonem. Pilot, legenda. Dziś jego twarz zdobi MiGa 29 z 23. Bazy Lotnictwa Taktycznego, a imię Dziubka noszą szkoły, ulice i pamięć.